Lecz się nudzę. O co to za gra Roblox? No dobra, zainstaluję se. O, ale słodkiego mam awatara. Dobra, dołączę z jakiejś gry. O co to MM2? Dobra, to dołączę.
ABC, kto chce do grupki.
ABC.
Oki, zaraz ci przyjdzie powiadomienie.
Okej. Przyszło, dołączam. Hejka.
Fu, kto tu dodał tego bacona?
Ja i co?
Bądź miła, albo cię wywalimy.
Oj, tam nie przesadzaj.
Ej, a może zrobimy face reveal?
Okej.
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 Nie znaczy tak.
Okej, to ja zaczynam. Mam na imię Domarysia i mam 14 lat i to ja.
Ładna.
Okej.
Brzydka.
Ale piękna.
Dziękuję. Ale Alicja, lepiej bądź miła, albo naprawdę cię wywalimy.
Lepiej to ty mi się nie podlizuj, bo pożałujesz.
Alicja, zaraz wywalimy cię z grupki.
No dobra, przepraszam.
To teraz ja. Mam na imię Alan, mam 17 lat i to ja.
Ładny?
Okej.
Misiaczek mój.
Ładny?
Nie nazywaj mnie tak, Alicja.
Dobra, dobra. To teraz ja. Mam na imię Alicja, mam 7, znaczy 17 lat i to ja.
Ale ja to przecież widziałam na Pinterestie.
Cicho bądź bejkonie.
Pokazuj swoją prawdziwą twarz, albo cię wywalimy.
Czekajcie, mama mnie woła. Co ja mam zrobić? Czot niech pomyśleć. A może po prostu ich przeproszę. Przecież oni są tacy naiwni. Dobra decyzja podjęta. Idę do nich. Ej, bo ja muszę wam coś powiedzieć. Bo ja mam tak naprawdę 4 lat. Przepraszam, że was okłamywałam. Wybaczcie mi, proszę.
Dobrze, wybaczamy, ale masz ostatnią szansę.
Part 2.